Po trzy na gałąź. Czy oni się już nie spotkali gdzieś w walkach grupowych? Nie, nie spotkali się. No to ja nie umiem czytać i nie umiem zapamiętywać. W każdym razie po mojej lewej Piotrek w czerwonej jace i z tym hełmem bez wizur. Janek natomiast po mojej prawej, waszej lewej. Zobaczymy, czy zwinność Janka, czy szybkość i siła Piotrka tutaj zwyciężą. Ten, który wygra, będzie miał chwilę odpoczynku. Będzie walczył na sam koniec o miejsce pierwsze. Ten, który ten pojedynek przegra, będzie miał tego odpoczynku o wiele mniej i będzie musiał zmierzyć się z Mateuszem w starciu o miejsce trzecie. Doping, Janek, Piotrek, po trzy na gałąź, coś takiego.
Dawaj, Janek, dawaj! Janek, do przodu, dawaj!
Zwiedzają całe pole tutaj turniejowe dzisiaj.
Janek, cofnij się do...
Janek kręci kółka, Piotrek biegnie za nim, stara się go do rogu przycisnąć.
Dobrze, dobrze, Piotrek, dobrze.
Może to jest jakaś... Stop. O, głowica odpadła. Głowica została w jednej ręce, reszta miecza w drugim. No to musi być dla Janka bardzo, bardzo niemiłe, gdyż Piotrek zdążył jeszcze jakieś punkty nabić podczas tego takiego zamieszania, w którym nie wiadomo, co się działo. Miejmy nadzieję, jest, idzie nowy miecz, także walka na pewno zostanie dokończona, ale to już na pewno trochę w Janku podupadło serce, dlatego mam nadzieję, że trochę zagrzejecie go do walki. Co? Janek! Dobrze, Piotrek napiera, obudził się w nim nowy duch. Janek się uwolnił z tego narożnika. Ma teraz całe pole do cofania się. No i zobaczymy.
Czas stop!
Zobaczmy, co się stało. To ile już mieczy poleciało na tym turnieju? Chyba ze trzy, co? Ze trzy, no. Trzy całe i chyba jelec jeden się rozpołowił. Był na pół. Sędziowie podliczyli punkty i werdykt. Janek! Proszę bardzo. Czyli Piotr.